Słoweńców i Japończyków i oczywiście Austriaków. Daki Ito. No, warunki są. Nie trzeba przypominać, co on lubi. Lubi mocny wiatr pod narty. I jest kolejny skok, tuż teraz chyba przed granicą HS. Tak, 141,5 metra.
Ja tuntuu olevan nyt nosteet kohdallaan Rukanmäessä ja hyppäjät iskussa. 141,5 metriä Daiki Ito, 141 and a half meters for Daiki Ito.
Więc szkoda, że Kamil chwilę później nie skakał, bo widać wyraźnie była ta przerwa. Czekali sędziowie.
Monitori kertoo, että huomiota kaksi tässä, Daiki Ito tämän hyppynsä toinen. Starting gate is on position 2.
Daiki Ito potwierdza, że w takich warunkach zawsze na niego trzeba zwracać uwagę.
Ja Daiki Itolle 141,5 metrin hypystä. Otetaan tuosta pisteet ja katsotaan, nostaako se sitten Japanin kärkeen.
O, tak na granicy ustania tego skoku,
Siellä Venäjä Tsekki kärjessä ennen kuin sinne ynnätään nuo Iton pisteet.
ale można powiedzieć, że dopiero to zachwianie było już po wylądowaniu. Trochę markowany ten telemark, odjechała prawa narta.
135,4 pistettä Itolle, 135,4 for Daiki Ito ja
No ale sędziowie, proszę zwrócić